Już w odległym tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Matka Boża wypomniała surowy stan degradacji moralnej, w której świat się znajdował.
Akcja Polska Katolicka, nielaicka. Jesteśmy na ulicy, głównej ulicy w Polsce, Krakowskie Przedmieście. Tyle rzeczy tutaj się wydarzyło ważnych, a dzisiaj się dzieje jedna z najważniejszych rzeczy w tym roku.
Opowiada Piacent. Nadejdzie minuta, która głęboko obrazi Jezus.
Puszczany jest film Fatima, trage- orędzie tragedii czy nadziei.
Wiele małżeństw państwo da, wywodowa się.
Film, który pokazuje esencję, takie najważniejsze elementy przesłania o Fatimie. To jest film krótki, prosty, aby każdy mógł go zrozumieć. I ludzie bardzo chętnie biorą ulotki, bardzo chętnie zatrzymują się na chwilę, zobaczyć ten film. To jest piękne. Widzisz, jak łaska Boża działa, jak Pan Bóg daje łaskę, jak Matka Boża daje właśnie takie błogosławieństwo. I co ciekawe, jak widać, jak też to jest dzieło Boże, bo i diabeł atakuje. Diabeł dzisiaj nam przeszkadzał bardzo, żeby w ogóle była możliwa puszczenie tej e, projekcji. Wyobraź sobie, było przez parę minut były po prostu no, ogromne problemy, przez prawie godzinę ogromne problemy techniczne. Dopiero aż zaczęliśmy modlić się na różańcu, do świętego Michała Archanioła, do e, pokropiliśmy miejsce wodą egzorcyzmowaną, zaczęło się dziać coś na sprawę Bożą. Więc widzisz, jak to czasem jest właśnie, że Pan Bóg nas próbuje, abyśmy ufali.
czterdzieści milionów ofiar, jeszcze więcej rannych, całe narody zniszczone, miasta zmiecione z powierzchni ziemi, głód i prześladowania. Jakby tego było mało.
Się podobał Pani film?
Tak, bardzo. Dobrze, że wszystko.
Co się Pani podobało? Co się Pani podobało?
Fajnie to, że w ogóle zrobiliście takie coś właśnie tu, gdzie jest tak dużo ludzi i może ten trafi przekaz do niektórych.
Tak. Czy, czy Pani wśród znajomych widzi, żeby ludzie znali objawienia w Fatimie?
Szczerze nie.
Mhm.
Nie.
Czy takie akcje są potrzebne właśnie, żeby tak docierać?
Myślę, że tak. Jeśli teraz myślę tak o młodych ludziach, to tak.
A.
Myślę, że właśnie potrzeba szerzyć taką wiedzę.
Chcemy prowadzić apostolat fatimski.
Mhm.
Te objawienia maryjne są bardzo ważne, są bardzo aktualne,
Mhm. Mhm.
szczególnie teraz w kontekście agresji Rosji na Ukrainę.
Mhm.
Wielu ludzi przypomniało sobie o tych objawieniach.
Mhm.
Matka Boża w tych objawieniach mówiła o błędach Rosji, które rozprzestrzeni je, które rozprzestrzeni na cały świat, wywołując właśnie prześladowania Kościoła Świętego i wywołując też wojny.
Mhm. Mhm.
Widzimy właśnie, co się dzieje za naszą wschodnią granicą na Ukrainie. Rosja prowadzi w zasadzie neosowiecki imperializm.
Mhm.
Więc nasz wzrok ponownie się kieruje na Fatimę. Objawienie w Fatimie daje nadzieję. Wielką nadzieję. Właśnie Matka Boża mówi, że Rosja się nawróci i danie, zostanie dany światu na pewien czas pokój.
Mhm.
Właśnie jej niepokalane serce zwycięży.
Jak tam, panie Maćku, ludzie reagują na ulotki, na film?
Piorunem. Wystraszeni pobiegli w kierunku kilku drzew znajdujących się
Co pan widział?
Większość reaguje bardzo dobrze.
na skraju pastwiska, aby schronić się.
Ludzie oglądają film, tutaj przychodzą, niektórzy się zatrzymują na chociaż, chociaż dwie minuty popatrzeć, zobaczyć.
Wtedy ponownie ukazał się błysk, jeszcze mocniejszy niż poprzednio.
A ulotki zwykle ludzie przyjmują bardzo dobrze, bardzo też wspierają tą tak czystą ideę modlitwy za, za właśnie
Dzieci zatrzymały się Na głęboko pniu na wysokości jednego metra zobaczyli świecącą
A, bo co, co pan właśnie zauważył, pan to pokazał?
za, za Ukrainę.
Co to jest?
Tutaj zbieramy, aby ludzie modlili się za Ukrainę, za zakończenie wojny, za sprawiedliwe jej rozwiązanie.
Walki państwa szerząca się aborcja, wszechobecność prostytucji, depenalizacja
Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam serdecznie.
i legalizacja
Hmm?
Świetna inicjatywa.
homoseksualizmu.
Tak? Co pani myśli o filmie? Dobry?
Znakomity, znakomity.
Mhm.
No, bardzo mi się podobało, bardzo. No i to przesłanie fatimskie, prawda, Matki Bożej z Fatimy.
Mhm.
Znakomicie.
Pani myśli, że taki film powinien co, być puszczany w całej Polsce? Żeby było coś takiego?
Znaczy nie tylko w Polsce, tylko powinniście to co tydzień puszczać w Warszawie.
A. <laughs>
Co tam minimum.
Dobra.
Albo przynajmniej w, każ- w, pier- w każdą sobotę miesiąca, pierwszą sobotę miesiąca.
Mhm.
Bo to byłoby bardzo cenne, żeby ludzie się wreszcie obudzili i zaczęli się modlić.
Pani myśli o filmie.
No, fajnie było sobie coś przypomnieć.
Tak? Pani myśli, że wśród znajomych, czy pani zna osoby, co znają coś o Fatimie, objawieniach w Fatimie?
Oczywiście, każdy gdzieś słyszał i zna.
Czy pani myśli, że takie filmy potrzebne są na ulicy?
Oczywiście.
Tak?
Na chwilę się zatrzymać, pomyśleć, jak najbardziej.
O, dzień dobry, panie pośle.
Witam. Właśnie gratulowałem tu już niektórym kolegom yy, znakomitego przedsięwzięcia.
A. Dziękuję.
Uloteczkę mam, więc tam odpowiednio się zachowam.
Mam pytanie właśnie, czy ludzie, jak pan uważa, czy ludzie znają przesłanie z Fatimy?
Tak.
W Polsce, na świecie, czy, czy wypełniają, co Matka Boża prosiła?
No, ono jest znane, powiedziałbym, hasłowo, tak? Yy, powiedzmy, mało kto nie słyszałby o Fatimie ze względu i na pielgrzymki papieskie i, i powiedzmy nie, jest to jedno z tych najnowszych, powiedzmy, objawień, tak?
Szanowni Państwo, zapraszamy na projekcję filmu Fatima – orędzie tragedii czy nadziei. Jest to jeden z ostatnich okazji, żeby zobaczyć ten film, ponieważ będziemy dzisiaj tylko do godziny dwudziestej, może troszeczkę po dwudziestej, jak tylko się skończy ten film.
Ale to, że jest znane hasłowo, to absolutnie nie znaczy, że jest znane głębiej, a tym bardziej, że jest rozumiane.
Będziemy musieli już opuścić to miejsce zgromadzenia.
No dlatego akcja taka jak ta jest bardzo chwalebna i, i, poży- i pożyteczna.
Zapraszamy na film orędzie, film Fatima, orędzie tragedii. Widzimy, że świat się nie nawraca, wciąż są łamane przykazania Boże,
Mam pytanie, czy taki pokaz filmu powinien być w całej Polsce? Pan myśli, w największych polskich miastach zrobić?
Zdecydowanie tak, no w tej chwili jesteśmy w największym polskim mieście, na Trakcie Królewskim, stolicy y, kraju, więc tym bardziej warto, warto gratulować tego przedsięwzięcia.
a Matka Boża również mówi o Rosji w trakcie tych objawień, co ciekawe, w kontekście napaści neosowieckiej Rosji na, na Ukrainę.
Bóg zapłać, dziękuję za dobre słowo.
Szczęść Boże.
E, czy pani myśli, taka właśnie forma, puszczanie filmu na ulicy, powinno być? Powinniśmy to robić dalej w innych miastach w Polsce, na świecie nawet?
Tak, ja myślę tak, że to będzie mm, ja, jakiś taki wielki z tego, nie wiem, jak to mówić na, po polsku.
Dobro jakieś, tak?
Tak, dobro.
Dobre, dobre. No i słuchajcie, wy, ty możesz pomóc, ty możesz pomóc, że ten film o Fatimie był Dotarł do wszystkich większych miast w Polsce. Do Krakowa, Gdańska, Poznania, Wrocławia, Białegostoku, Lublina, Olsztyna, Rzeszowa, jakie są jeszcze inne piękne miasta. Widzicie, taki film, Przesłanie o Fatimie może być dotrzeć do wielu dusz. Ludzie nie znają go i to widzimy właśnie, jak pytamy się ludzi, co oglądają film, mało kto zna te przesłanie o Fatimie i ty możesz pomóc. Możesz pomóc, link jest w opisie. Możesz pomóc nam w takim wdowim groszem. Każdy wdowi grosz się przyda, bo wdowi grosz plus łaska Boża, plus Pan Bóg może zdziałać cuda, możemy nawrócić Polskę, możemy doprowadzić do tego, żeby Polska była katolicka, nie laicka. Salve Maria, bo po to walczymy, po to jest to puszczanie filmu, żeby Polska była katolicka, nie laicka. Salve Maria.